پلے وچ مکھڑا لکا کے رکھ لے۔
Aaaa, witam. Oj, poczekaj. Witam. Dzień dobry. Staram też po robocie jak coś, sorry. Ej, ale przysięgam wam, że ja pracuję przy takiej muzyce. Przy takiej muzyce pracuję i z takimi ludźmi pracuję. Ja mam samych Turków. Piję tak zwane 360. A zaraz pokażę screena. Uwaga, uwaga, uwaga. Takie coś dzisiaj jest pite. Znaczy, nie tylko to, ale to pierwsze będzie, bo jestem ciekaw, jak smakuje. Dobra, otwieram i sprawdzam.
Thai fly?
Oj, kurwa, wystrzeliło mi na...
Mówię...
Już się kurwa oblałem, no a zapomniałem, że ja to w plecaku przecież.
A Martyna ten wlała drinka na parapet, który dzisiaj kurwa szorowałem przez pół godziny.
<laughs> O kurwa. Poczekaj, bo mam tu papier. Mam, no przecież pracuję człowiek w takiej pracy, że mam papieru zajebane.
Przyszedł?
Browiec jest pity, nie wiem, drapieżny jest jakiś odklejony. Ma na ekranie co pije, on się pyta, czy browiec jest pity. Nie, dzisiaj tylko woda. Tylko.
Boże kobieto, jak masz komentować, to możesz iść spać na kanapę.
O, nie dezodorant, to wódka. O, jak ty wyglądasz?
Czekaj, poczekaj, teraz nie, teraz nie.
Kruk, no jak nie, ja już no, o Jezu, no dobra, <laughs> dobra, dobra.
Teraz nie, teraz chowaj. Teraz chowaj. Teraz chowaj, jeszcze się nie majtek nie ubrałem.
<laughs> Dobra, ja nic nie muszę mówić chyba.
A gdzie ty masz?
Ja po prostu będę sobie pił i oni będą sobie się kłócić.
Co?
Kablem bijesz, a on nie kablem.
Nie wiem, co tam się dzieje. No. O, kurwa, ale wjechał. Pokaż za arsenał, jaki masz. Tani content dla zwierząt.
Ananasik.
Ananasie.
Ananasik. Słodki jest po nim kutasik. I Zosia. Gdzie Zosia?
Zosia.
Ale... Look at the... Trochę prześwietlone. O, gdzieś tu. Burszt. Ej, patrz, jakie śmieszne mordy mam w tym kieliszku.
<laughs> Come on, bruch. Idealnie na 7 godzin przed robotą.
Come on, bruch.
Będziesz dobrze spał, on będzie dobrze pracował. Uuu. O, jeszcze wypij całą tą szklankę, żebyś przypadkiem nie poczuł smaku.
No ja... Właśnie, nie, właśnie... Żałuję, poczekaj, trzeba chyba poprawić.
No mi się już żygać chce, nie? Ja już chyba idę spać.
Co ty masz za muzę?
Ale muza, no taką tematyczną.
A puścisz dla mnie mandacik?
Mandacik?
Mandacik.
Puszczę mandacik, co błogosławi moje uszy. Mandacik.
Jak my zrobiliśmy wczoraj takiego dobrego tego pika kontentowo?
No bo żeśmy sobie popili.
Żeśmy sobie popili. To może dzisiaj kletka też może content w końcu będzie.
Ja pierdolę, nie. Stary kamerka brakuje, no. Słuchaj. Oj, kolega. Dobra, bo ja to za szybko piję, ja zapomniałem, że to jest wódka.
A ty masz wiadomość? Dobrze, dobrze. Będziesz łatwiejsza. Takiego bydlaka, nie? Nie ma kurwa takiej dziury i czaisz, że jest to, się nie mieści w to i muszę kurwa ogarnąć sobie piłę do drewna, żeby wyciąć dziurę. Czaisz to?
Gratuluję i życzę powodzenia. Wiesz... Dobra, ja wstawiam twoją kamerkę, kurwa, dzisiaj, bo ja nie mam swojej.
Rozliczymy się po streamie.
No i poszedł se, kurwa, no.
Ale się ma... Ale dobra, muszę zmienić tę postać już. <laughs> No kurwa, co to jest?
Zbagowałem się.
Ja jak...
Za dużo wódecki się napił, kolega.
Za dużo, za dużo. A se popilim. Ja dzisiaj powoli, bo ja dzisiaj dłużej siedzę niż ty.
No tak, tak. A posiedź do rana, żebym mógł sobie rano obejrzeć potem do pracy.
Mogę.
Zdrówko widza. Jak ktoś pije, to zdrówko.
Czekaj, bo wcześniej Kacbeter pisał coś o żabie chyba. Coś byśmy sobie przygrali może?
Co to?
Oj!
O kurwa. Chodzi.
Śliskie jest, śliskie fest, no.
Śliskie, oj, <laughs> oj kolega, uważaj, uważaj.
Oj, pasem.
Oj,
Pasem nie mogę się ruszyć.
<laughs> oj, serio?
No nie mogę. No kurwa. No i pograli reset.
Dobra.
Jest grubo, jest grubo, się dopiero zaczęło. Podejdź.
No,
No nie mogę.
oj, <laughs> oj, oj.
<laughs> Ale jest jasna jajach. Dobra, reset, reset.
Mam apteczkę. Oj nie.
O, dobra, wykierował.
Trudna mapa, trudna mapa. Idziemy na ligę?
<laughs>
Ej, kolega, bo tu nie ma przejścia.
No bo znowu się trafił taki seed, że trzeba obiec pewnie całe dookoła i dopiero wtedy drogę znajdziesz. Kolega, tylko żebyś konia nie zaczuwaliś na tej kamerce, bo zapomnisz.
Nie no, kolega, ja pamiętam, pamiętam.
Dobra, łyk wódeczki, dawaj, ty też.
Ja muszę sobie polać, ja się wspinam teraz, nie mogę.
A ty nie robisz drinka?
Nie, bo drinka to bym pił do drugiej.
Dobra, bo ta nuta to leci już godzinę, ja to skipnę, ok?
Bo ja już pół wódki nie mam, tylko więcej nie mam. Ja mokry, wiecie, z wanny wyszedłem cały mokry. Sram, prawie bagno się zrobiło w wannie.
Czekaj, off passen, kolega, bo tu jest hardcore.
Cały ociekający sram, a on mówi, że jest pod bramą. I tylko ubrałem na siebie rzeczy, a dupy nie podcierałem.
Dobra, gdzie ja jestem, kolega, ty? Co się kurwa dzieje? Ja się chyba coś przygliczowałem, ty.
Nóżka ci utknęła chyba, bo masz jedną.
No kurwa, nóżka mi... O, dobra. <laughs> Nieważne ile razy upadłeś, ważne, że... Oj, kolega. Kolega, bo ja to mam 800 itemów. O kurwa, co to jest? Oj, co? Co jest, ty? Kurwo, puść mnie, pedofilu, puść mnie.
Co? Co to jest? Co jest?
Napierdalam go, poczekaj. Aha. Aha.
Co jest?
Ty kurwo, bierz żabę.
Mociek! Łysy po ciebie przyszedł.
Spierdalaj. Spierdalaj. Co? Co jest? Kurwa, puść mnie, pedofilu.
Nie, kurwa, ale odjebałem teraz.
Au. Bandaż, bandaż. Pierdalam go na hita. Oj, koliga, ty chyba au.
Co jest? No kurwa, wziął mnie jakiś zbereźnik, pederasta i mnie...
Ja nie chciałem horrora dzisiaj grać.
Co jest kurwa, czemu to się mobek zrespił jakiś? Myślę, że to ty jesteś.
No to niezłego streama prowadzisz, że nic nie mówisz.
No bo oglądamy twój gameplay po prostu.
No to nie ma nic ciekawego.
My się jaramy twoim gameplayem, wiesz?
No tak byś oglądał Pro Valoranta, tak? Po prostu się skupisz na gameplayu.
No tak, tak, tak. Oj, kolega, oj.
Oj
O.
Wyszedł. <laughs> Ale zjechałeś na dupce. Dobra, no już minuta minęła, no. O kurwa!
Ja pierdzielę. Koliga, ty.
Co?
To kliknąłem emotę i się spierdoliłem, no. <laughs> Czekaj, wiosłuję, wiosłuję.
Ale ja też jestem w niezłej dupce.
<laughs> Co, jak ty tu się dostałeś? Mówię, oj.
Nie, kurwa, właśnie tak jakoś.
No chyba się w ten sposób umarłem. O, no i zajebiście, zero damage'a.
Nic nie straciłem, kurwa.
<laughs> Na plecach spadłeś. O, <laughs> no co?
No kurwa.
Ty jesteś już na parterze, wiesz o tym. <laughs> Ale tuptasz.
O kurwa.
O, koliga, o, stream Altaira, no. <laughs> Mam osiągnięcie. Have a one-on-one with the Scoutmaster.
Co się robiło w tym statku?
O Jezu, zażygam się. Kurwa, nie wiem.
Poczekaj, kurwa, poczekaj, bo to nie da rady. Poczekaj, muszę się wynurzyć.
Czekaj. O Jezus, oj, dobra.
O Jezu.
Oj.
Jak tu się nurkowało? Ale...
Oj, ja pierdolę, ej, pożygam. Aha, ja mam full ekwipunek, ja pierdolę.
Ej, w ogóle się kręcę pod tą wodą, niedobrze mi się zaczyna robić.
Nie, to nie przez chlanie, to przez to jak, no właśnie, jak się, kurwa, widzisz, jak się kręcimy, dlatego się żygać chcę. Ej, jest coś, jest coś.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Laser taki czerwony. No, chodź sobie popijemy coś jeszcze, czekaj. Gdzie tu się... O. Daj, popilim. Popilim se hopy.
Ty! Ty! Ja ładuję do tego.
<laughs> Ale kręci.
<clears throat> Oj.
Tylko nic nie widzę, bo mi buja ekran.
Jak to wygląda?
O. Jak to wygląda? Jakbyś siedział mi przed mordą?
Nie, Sea of Thieves polagowana jest.
Ale jaka ładna ta gra. No, jakieś lagi mam. Nie wiem, w ogóle czuję się, jakby nikt w to nie grał.
No.
Jakby jakoś tak pusto, kurwa, nic się nie dzieje. Jakoś inaczej zapamiętałem tę grę.
Pamiętam, jak nas kampili kurwa od samego wejścia, że była napierdalanka ostra.
No, przecież my wtedy jak zaczęliśmy grać, 3 statki dookoła nas były. A teraz? No, że to chuj strzelił, jakie nudy. Jedziemy na ligę?
No kurwa, no nikogo nie ma.
<laughs> Tylko my we dwójkę na tym slupie, takie żule dwa.
<laughs> No bez kit.
Bez niczego. 10 kuli w plecaku i jadą. Dobra, może by se chłopy pograli im coś? Czekaj.
O!
No i elegancior, uczę się. Na spinning.
Ja ci będę przygrywał nutę. O, i co hopy pograli.
Dobra, idziemy na ligę?
Dobra, idziemy na ligę. Event statkowy odhaczony na ten rok. W przyszłym roku pierdolniemy taki event, że to będzie ten.
Bez kitu. I przyłek będzie o normalnej godzinie.
Oj, kurwa, się prawie zżygałem. Dobra, walisz linka do Twitcha?
No dawaj.
Kurwa, no nie mogę.
Co ty robisz?
<laughs> O, no, <laughs> byłeś szybszy. O, grasz Yunarą? Dobra, to ja gram Maokajem.
Ta postać gada, ni hao? Ale
Oj, dobra, będę kichał chyba. No nie, bo już to powiedziałem. Dopiero dopijam ten pierwszy drink, a już czuję, że jest grubo, a jeszcze wody nie zacząłem pić z kolą. Ono już taka ciepła na pewno <laughs> jest, że to chuj, nie? Ale wódka jest kurwa niedobra.
Zajebista jest.
A to dobrze, o to chodzi, żeby było niedobre. Wjeżdżać w nich kurwa teraz, czy kurwa za chwilę?
Kamienie nas takuje, <laughs> kurwa, nie wiem, o co chodzi z tą postacią.
Czekaj, bo oni mają akumulator na kablu. Kurczę, co ja tak mało HP mam?
Dawaj, no!
Koliga, koliga, no nie mogę. Ja Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Początek, ale spokojnie, bo ta twoja postać będzie tak mocna później, tylko nie, jeszcze nie teraz. Dobra, pierdoli się w oczach, jest dobrze. Dajcie mi go do mordy, dajcie mi go całego. Walczę o sadzonki. Dawaj, kurwę, ty. Ole dodżyk, najebany dodżyk. No i nic to nie dało. Ole cię odbiła fajnie w tą Sejuani. A i to tak.
Nie no kurwa, co to jest za postać chujowa? Czemu raz mogę zautoatakować, a raz nie? Najlepsze, że to nie... że to...
Nice. Jeszcze Twitch tu jest. Ja nie widział, ja nie widział. Uratowałem go. Dobra. O, kurwiona Sejuani.
Nie wiem, ta postać jest taka gówniana, że to jest chuj.
Ona jest giga mocna. Ty jesteś gówniany, kurwa.
Oj chuj.
Nie spodziewałem się, że ona w ciebie wejdzie. Kurwa, nie mogę pić z puszki, bo mi nos przeszkadza.
<laughs> Oj kurwa, bo się posikam.
<laughs> Dziewczyno, kiedy ty mu nie odpisywałaś, tam walił konia, aż huczało. No ale... No dobra, ale... Okej, nic nie mówię, bo już właśnie...
Co ty gadasz?
A nie jestem aż tak <laughs> najebany, po prostu, wiesz, długo nie piłem i się cieszę, że mogę być... Mogę popić. Cieszę się, że mam pieniądze, za które mogę chlać. <laughs> Będę klikał R-kę, będę klikał R-kę.
To klikniesz, kurwa?
Jest ktoś na tym czacie? No nie teraz. Dobra.
Dostała tower hita.
Ty kurwa, co? Oj kurwa, schiza, dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz. Jedziesz dziwką.
Schiza, kurwa, schizofrenia lover.
Dawaj, nagrywa się.
Uff, dobry flash, PL, pozdro. Ej, no to jestem dobrze pojebany, że godzina 30, ja już mam dość. Ale nie powiesz, że w Polsce teraz jak otworzą granice, kurwa, dla tych imigrantów, jak się odkurwia, nie? Nie uważasz, że Nawrocki jest błędem?
No ale ja nie głosowałem na Nawrockiego.
Ja też nie głosowałem na nikogo, bo nie mam praw głosujących, nie jestem w tym kraju.
Od razu mówiłem, że Braun. Ale możesz głosować, masz komisję w innych krajach.
No ale musiałbym być zameldowany też w Polsce, nie? Bo ja jestem... Nie, czekaj. Nie, meldunku nie mam, ale mam obywatelstwo.
Dajwujemy ją?
A, to ja mogłem głosować, nie zagłosowałem?
Ha.
No dobra, nie wiedziałem.
Raz.
Przepraszam. W takim razie wszystkich Polaków.
Nie, to nie Polaków masz przepraszać, to kobiety.
<laughs> No.
A, to nie ma co. A, co?
<laughs> Dobra, więcej polityki już nie wyciągamy tutaj, bo jest kurwa ostro. Dostała, dostała, dostała. Ja pierdolę, stary, jesteśmy...
O kurwa, no możesz zostawić coś?
Nie, jesteśmy tacy dobrzy. To ja chcę więcej, nie? Ona mówi tak, ja chcę więcej. Dajwujemy?
No.
Dobra, jest dobrze. I enemy jungler jeszcze tu.
Nie.
O kurwa, uważaj, tower, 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 tower. Dobra, my jesteśmy ostrzy. O kurwa, mówiłem, że dżungler. Dobra, uciekaj, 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 ja zginę, ja zginę za ciebie. Ona będzie miarkować.
Nie, nie, nie zginiesz, nie zginiesz.
Ona będzie miarkować. Zginę za ciebie, spokojnie.
Nie, nie zginiesz.
Twitch.
Uciekaj. Nie, no kurwa!
Nie, nie uciekłbym, nie uciekłbym, a tu Twitch. Ona zmieniła target. Dobra, Twitch zginie za nas. Bo jako jedyny na świecie gram Maokajem, nie wiem, czy wiesz, nikt tym czempionem nie gra. Ten ludzik jest jakiś niegrywalny. Z R-kę mam za 7 sekund Twitch. Dobra, Wayne nie żyje.
Nie.
No kurwa, sorry, nie patrzyłem. Nie wiedziałem, że ten... Cześć, Przyłek. Przyłek, zmiana planów, nie gramy w statki jednak, bo kruk a po tej gierce idzie. A już jestem nieźle porobiony i jakby w ogóle w statkach nic się nie dzieje, nie to...
Ej, <laughs> ej, kurwa, tower.
Kurwa. Nie, bo jest taka sytuacja, że wchodzimy na statki, a tam pusto. Nikt nas nie zaatakował w pierwsze 3 sekundy gry, więc poszliśmy sobie. No i nic na mapie nie było i lagi są jakieś w ogóle, nie wiem, ta gra ma lagi. Ej, Przyłek, dobra, ej, a ty coś pijesz dzisiaj?
Tak.
Lux nie żyje, Lux nie żyje, Lux nie żyje, Lux nie żyje. Tutaj to nawet nie ma co gonić.
Nie, to po co?
Dobra, mówiłem, że to jest OP. O kurwa.
A, no ulta pali.
Bijcie miniony, bijcie minionki. <laughs>
Jak ty jeszcze z kciukiem masz dzisiaj pić, to będzie niezłe GG.
Ale co mam lepszy status od siebie grając z drzewcem? Ja w ogóle kupiłem dwa itemy, nie kupiłem butów.
Ale mam więcej asyst.
A jeszcze dwa dowody siły. Nie, czekaj, działa wojenne.
<laughs> Co ty gadasz? Jeszcze dwa dowody siły.
To jeszcze potrzebujemy dwa czegoś. To są obozy potężnych. Są dwa obiektywy jeszcze i będziemy mieli buty. Masz lepszego dżunglera niż on.
Dobra, ta postać jest popierdolona. Dlaczego ja na 10. levelu Lux wyjebałem za cały HP?
Mówiłem ci, że to jest postać mocna. Testowana już była.
A tak...
Kurwa, co się dzieje? Czemu przybliżam kamerę? Lux nie żyje. Nie wiem, co ona robi w ogóle.
Co jest?
A bo tu, a bez... O, tu wszyscy, kurwa! Aha. Nie wiem, dobra. Stream snajpią, zajebiście. Dobra, wyłączam ekran. Się odpalasz dzisiaj wieczorem? Nie, dzisiaj... Może. Dobra, ale Jack za ten czas weźmie wieżę.
<laughs> Bor.
Kurwa, co? Oj, ten Jax jest jakiś mocny. O, on dalej idzie, on jeszcze chce.
3-7.
Ona mówi, ja jeszcze, nie? Dzisiaj gościu w pracy mi powiedział, z Turcji powiedział mi tak. Whisky, whisky und dann eine Stunde Sex machen, keine Pause. A ja mówię do niego, ja, genau. Ja jej mówi tak, Autobahn, nie? A ja mówię, o, bez kitu, muss machen, nie?
Ty gadasz, kurwa.
Muss machen. <laughs> No opowiadam jakieś rzeczy, żeby było, wiesz, ciekawie, nie? Whisky, cola i tequila.
Musisz przecież...
Zabijamy ich. Nie kurwa. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Biorę ich na się... Okej. No i czemu ty znowu 800 na bocie? Ja z tym kurwa dostałem, to też jest jakiś... Ale Jack zbierze wieżę. <laughs> Whisky, cola i tequila. Gold Klumpen? Gold Barren. Kiedy wracasz do DBD? Stary. Żeby mi się żyć nie chciało, to bym nie wrócił. Witam DJ-a Lorda w ogóle, witam Sigmę. Jeden z pierwszych widzów, który już nigdy więcej się tu nie pokazał.
Ja pierdolę. Ale spłynąłem, kurwa, jak szmata.
Nie wiem, kurwa, no a gdzie jest nasz team? Jakby jeno Lola, to wykieruję wam gierkę na topie, main mordę. A widzisz, ja main Malphite'a, ale teraz gram supporta, bo wyszedł nowy adeker i gramy duo bota. Ty sam klej mord... Aha, ja pierdolę, ale jestem głupi. Przeczytałem main mordę jeszcze raz kątem oka, już chciałem obrażać. Trzymam Lissandrę.
Nie.
Ja Lisandro w ogóle zabiłem se solo. Nie przeszkadza mi, że jesteś trochę za blisko, 2 centymetry mniej.
Kurwa, ja żartuję.
Dobra, jestem nisko kluczowo up, bo
O kurwa, teraz dasz, kurwa, dobra, nie wiem, jak się gra tą postacią. <laughs> Kliknąłem ulti i dasha w niej.
nadzieja umiera ostatnia. Nadzieja matką głupich. Brakuje mi tych czasów, gdzie ja wchodziłem w DBD i było tak. Ej, dobra, kupię sobie ten dodatek, będzie fajny. I pierwszy raz grałem jakimś Deathslingerem, mówię, Jezu, jaka fajna postać, ale się fajnie gra. Jak grałem, to grałem po swojemu, a nie tak, żeby wygrać. Teraz trzeba, kurwa, tryhardować. Nawet jak nie chcę tryhardować, to i tak to robię z przyzwyczajenia, nie? Po prostu mam już jakąś tam wiedzę.
Granie AD carry, kurwa.
Już nie żyjesz? Sejuani nie żyje, Ambessa nie żyje. No ja jej nie zabiję niestety. Nie ma tutaj takiej, żeby opcji, by to było ten... No, żeż by to chuj strzelił, że ja jestem tankiem i ta Sejuani mnie tak...
I od czego ja umarłem, kurwa?
A i oni kończą grę.
Tak.
No, co się stało? Pa, skończył to.
Ja pierdolę.
Ale patologia.
Dobra, lecę, bo ja za 4 godzinki wstaję. Dzięki Skiska.
No dobra.
W niedzielę się, w niedzielę na Valorancie, tak?
Trzymaj się, kruk. Aha. No i co? I zostaliśmy sami. Leję Drina drugiego. Znaczy drugiego, w sensie... To nawet Drin nie był, to było jakieś gigamocne gówno. Ja dzisiaj byłem na imprezie. Jakiej imprezie? Oj. Ja dzisiaj byłem w pracy. <laughs> Na przykład. Jak mogę wbić? No możesz, ale jeszcze nie wiadomo na co. Możesz i na ligę, i na DBD, ale... No nie wiem, ten przyłek, kto się zesra kiedyś, czy on, kurwa, co on tam robi?
Zaufany. Dzień dobry.
Mano.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Dobra, czekamy jeszcze parę sekund, jak Przyłek nie wejdzie, to gramy duo. No, Przyłek, weź sobie wbij samemu, dobra? Bo ja tu jestem nieaktywny.
Halo, słychać mnie?
Tak, słychać, słychać, cześć.
Słychać, słychać.
Okej, dobra, bo nie widziałem tylko zaznaczka zielonego. Dzień dobry, panie Delordzie, DJ Lordzie.
Nie. <laughs> Zasnę zaraz? Poczekaj.
Już się boję.
Czy ty robisz to, co mi się wydaje, że robisz?
W momencie, kiedy on to powiedział, nie chce mi się pisać całej tej nazwy, za długa jest.
Oj, nie, czekaj.
A jeden wystarczy napisać. DJ Palasaj, no mój Boże.
DJ Czebany Jarnuch. On nie ma many, on nie ma many.
Ja bym piknął tego Mordekaisera, ale on zdech.
Bez heala, bez flasha, bez heala, bez flasha, bez heala, bez flasha. O, przyjąłem stuna na łeb, się chyba uratowałem tym. A wiesz, że przypadkiem to zrobiłem, po prostu nie trafiłem myszką tam, gdzie chciałem.
Możliwe. Nie moim zdaniem po prostu jesteś OP gościem i tyle. Wyjdziesz mi z brąza, proszę. Dziękuję. Jeszcze daję pasy do konta.
<laughs>
Ale dodge'ik widziałeś? Pijany dodge.
Ale granie w ligę, kiedy jest się napierdolonym, to jest najlepsza liga wtedy.
No, czemu ja nie mam połowy AP? Do jakiego powodu to się takiego stało, powiedz mi.
To jest wtedy... To nie jest wtedy Liga Legend, tylko to jest wtedy Liga Mistrzów. No ja pierdolę, mam 2 HP. Jak oni to robią?
Ja nie mam HP. No mogę się ruszyć, ile to trwa?
Będzie dodge'ował, znaczy dive'ował. Gold Klump?
Golden Barrel, no to...
<laughs> Gold Bachn?
Gold Barrel? Czemu ty? Ale drepta sobie, widzisz go, jak sobie drepta?
Mumia idzie, co ta mumia robi? Mumia z blue buffem.
Napisał V. V.
Bij tym Gold Klump. Oj, on tu robi triple killa.
Wow, wow, wow.
Gold Barrel, o mój Boże. Triple
Co za
Gold Klump?
kill.
No zabij go, ty.
dzikie place'y. Pa, zabijasz.
Triple.
No kurwa. Z główki zakręcił, kurwa.
Ale flash.
Oriana nie żyje.
Dawajcie, dawajcie, dobrze.
Fiora, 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 Fiora. Nie mogę kurwa trafić w nią. Dobra, nie żyje.
Nie mam damage'a.
O, Golden Bachn.
Gold Klumpen. Kichnął podczas walki, co jest? To jest szef taki totalny.
Ja kichnąłem.
Serio?
Mhm.
To nie brzmiało jak ty.
No bo troszeczkę ciszej kichnąłem. Ja mam Amerykę za dwie.
W sensie generalnie możemy robić tego atakana, albo właśnie to, co ty teraz zrobiłeś.
Za jedno.
To rozegrać.
Ja umieram pod towerem. No i war było. Jax się najadł.
No nie.
Ale wszedłeś i wszystkich tam zekowałeś.
O kurwa, Poseidon jak czyści. Oj, chyba jednak.
No jakbym jeszcze mógł się w ogóle ruszyć.
Czekaj, kurwa, ma na strzał taki tego Ezreala? Dobra, nigdy więcej nie odpalam Ligi Legend bez Poseidona w teamie. Sorry, Krzyłek, ale muszę wymienić duo
A bo co, bo jest lepszy,
<laughs> Człowieka
partnera.
lepszy, tak?
smutny.
Muszę wymienić duo partnera.
Nie rozumiem twojego poczynania.
Fajne statystyki masz, takie demonistyczne, szatanistyczne, ale w sumie też seksistowskie. Walę z gwinta to budę, żeby się zażygać szybko i mieć pretekst do wyłączenia streama. Bo ja mam takie plany, ale... A po co my na tą sadzonkę?
Nie pojęcia.
Dawaj.
Ktoś patrzy gdziekolwiek?
Erkuję, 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 erkuję. Nie, ja nigdzie nie patrzę.
No, przestań przede mną uciekać.
Widzę właśnie, że gówno patrzycie.
No chodź tu tą fiorą. No co, ile ty masz tego dasha?
Nie wiem, ktoś tu jest? Jest, jest, jest Amumu, jest Amumu. Amumu, dawaj, ciskaj, wiem, że słyszysz mnie na streamie. Chyba nie pomogę ci, mumia, sorry. Lekko zbejtowałem, otworzyłem oczy i zobaczyłem, co się dzieje.
Dobra, już tam do was idę.
Nagle już nie chcę tam wchodzić. Dobra, walę tego Drina na hita i leję kolejnego Jaximus.
O Boże, Jaximus.
Dawaj, dawaj, dawaj. Patrz, podaję go ci. Uff, leci Erka, lecę, ale zakorzeniam. Ale zakorzeniłem. Mamy kolejnego, podaję. Exhaust.
Ten Amumu bije negatywny damage.
A to
Ej, właśnie, Przyłek. Czy ty jesteś chętny na zrobienie gry komputerowej?
No.
Ale tak fyry pytam, nie? Nie, nie dlatego.
Nie, dosłownie nie.
Dobra, ja się rodzę, patrz.
No niestety.
Urodziny.
Nie no, bez szans.
Sypią. O kurwa, nie trafiłem Q, nie trafiłem Q.
Szkoda.
Zobaczymy, jak będzie sytuacja za chwilę. Jeżeli będę rozbudzony, to czekamy. A jak nie, no to idę spać i się do DJ-a Lorda, że sorry, ale jednak nie wytrzymałem. Czekaj, bo coś na Discordzie. Tylko trochę zajmie to jedzenie. Halo? To już działa? Co się stało? Bo widziałem tylko na pasku, że coś... Poluzował mi się kabelek i bardzo możliwe, że coś tam się odjebało. A co, był jakiś giga głośny dźwięk?